Cześć, witam Was dzisiaj w haulu zakupowym. Będzie to haul ze sklepu Helfy. Ja do niedawna nie wiedziałam, co to jest za sklep. Później dowiedziałam się i myślałam, że mają tam tylko zdrową żywność, ale okazało się, że mają także kosmetyki i to szeroki asortyment. Naprawdę wiele marek, wiele produktów, także warto sprawdzić, czy jest w Waszym mieście. W każdym razie w Toruniu jest, więc postanowiłam się wybrać. Miałam swoją listę rzeczy, które chcę sobie kupić, tam płyn micelarny, krem i tak dalej, i tak dalej, więc stwierdziłam, po co zamawiać online i płacić za przesyłkę. Wybiorę się do Helfy czy Helfy i zobaczę, czy rzeczy są na miejscu. No i poczyniłam zakupy. Także myślę, że po kolei pokażę Wam, co zakupiłam. I też postaram się Wam powiedzieć, ile kosztowało, chociaż nie wiem, czy mam paragon. Tak, tutaj jest. Także co, lecimy. Pierwsza rzecz, na której mi zależało, to płyn micelarny, dlatego że skończył mi się mój z Biolaven i potrzebowałam czegoś w zamian. Chciałam testować dalej inne produkty, ale na razie nie wracam do Garniera, testuję coś lepszego. A mianowicie wybrałam Sylveco lipowy płyn micelarny. Bardzo wiele osób to polecało, widziałam, że chyba Zuzia też to używa, zresztą dużo dziewczyn widziałam, że używa ten płyn micelarny właśnie lipowy. Nie wiem, jakie są inne, szczerze mówiąc, jak tylko zobaczyłam, że jest, to od razu włożyłam do koszyka. I co? Zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. Mam nadzieję, że będzie delikatny. Wcześniej miałam ten Biolaven lawendowy z olejem z pestek winogron i po prostu pachniał przepięknie. Także ciekawa jestem, jaki ten... Nie ma takiego... Dosyć delikatny zapach. W każdym razie tutaj mamy lipę szerokolistną, aloes zwyczajny i proteiny owsa. Skutecznie usuwa makijaż, łagodzi podrażnienia, wygładza i zapobiega wysuszeniu skóry. Także mam nadzieję, że sprawdzi się dobrze. Zobaczymy, dam Wam znać. Tutaj jest 200 ml. To są takie dosyć, jak dla mnie, małe opakowania. Ja bym wolała mieć około 400 ml. Także dajcie mi znać, czy może można gdzieś kupić większe pojemności płynów micelarnych albo jakiś konkretny płyn micelarny z naturalnym składem jest właśnie w większej butelce, bo Biolaven, o akurat mam tutaj, też był w takiej, no to jest akurat od Sylveco wszystko, bo Sylveco to jest i to, i to. Ale no wolę jednak większe buteleczki, także dajcie mi znać. I jeżeli chodzi o ten płyn micelarny, on kosztował 18 zł. Nie wiem, czy to jest cena dobra, czy nie. Niektóre ceny w tym sklepie były takie jak u producentów, niektóre wyższe. Rzeczy z Yope wydaje mi się, że są tańsze w Hebe. Także na razie to było takie moje pierwsze rozeznanie, ale i tak te rzeczy miałam kupić, więc nie zwracajmy na to uwagi. Kolejna rzecz, na którą się zdecydowałam, z polecenia Karoliny z kanału Marka, jest to żel pod prysznic Vianek orzeźwiająco-energetyzujący.
Jak tylko usłyszałam, że on pachnie jak zielone jabłuszko, to wiedziałam, że mi się spodoba. Naprawdę tak pachnie i coś mi przypomina i... Nie wiem, czy to jakiś płyn do mycia naczyń kiedyś moja mama miała i właśnie pachniał jabłkami. No pachnie naprawdę jabłuszkiem, tak świeżo, orzeźwiająco, więc myślę, że będzie to idealny żel pod prysznic właśnie na takie ciepłe dni i na letnie dni. To również jest od Sylveco, bo Vianek to marka Sylveco, 300 ml. No i co, mam nadzieję, że się sprawdzi. Zapach już mi się spodobał. I jeżeli chodzi o ten produkt, kosztował 16,90. Jeśli już o Vianku mowa, to wybrałam, słuchajcie, jeszcze żel do higieny intymnej. Skończył mi się ten żel z Ziai, więc stwierdziłam, że wybiorę sobie coś, co tam już mają. Był Sylveco i był właśnie Sylveco, ale z serii Vianek. Więc stwierdziłam, że biorę Vianek, bo jakoś tak sprawdza mi się marka Vianek po prostu. I to jest ten nawilżający, ma 300 ml i kosztował 17,90. Kolejna rzecz to jest maseczka Bani Agafii czy babuszki Agafii, nie wiem dokładnie, różnie ludzie mówią. W każdym razie wybrałam maskę witaminową. Zastanawiałam się, bo właśnie byłam z Adą i Ada wybrała sobie oczyszczającą i ja tak mówię, kurczę, nie wiem, czy wybrać oczyszczającą, czy taką właśnie witaminową i stwierdziłam, dobra, biorę witaminową. O tej maseczce już kilka razy słyszałam na YouTubie, więc stwierdziłam, skoro ktoś polecał, to miejmy nadzieję, że się sprawdzi. Nie ukrywam, że opakowanie bardzo mi się podoba, że jest takie, z którego będziecie mogli wszystko wycisnąć, że jest tutaj taki korek, że nic Wam nie zaschnie, że możecie zakręcić. Ona kosztowała 13 zł, z tego co dobrze widzę. Tak, 13 zł. Jest to fitoaktywna maska do twarzy, wzbogacona olejami i sokami jagód z rosyjskiej tajgi. Nasyca skórę witaminami i mikroelementami, głęboko nawilża, wyrównuje koloryt twarzy i aktywizuje procesy regeneracji skóry. Produkt zawiera 100% naturalnych składników. No i stosować 1 do 2 razy w tygodniu. Objętość 100 ml, także myślę, że całkiem fajnie. Zobaczymy, jak mi się sprawdzi, to może wybiorę się też po tą oczyszczającą. Teraz może przejdźmy do chyba jednej z moich ulubionych marek, bo inaczej się tego po prostu nie da nazwać. W ogóle całym moim powodem wyprawy do tego sklepu było to, że na miejscu jest dostępne Resibo. Nigdzie w okolicy stacjonarnie tych produktów nie da się dostać, oprócz właśnie tego sklepu, więc stwierdziłam, idę, muszę kupić serum, bo poprzedniego dnia po prostu ostatnie krople serum użyłam i no nie wyobrażam sobie mojej pielęgnacji bez tego. Więc była to idealna okazja i słuchajcie, czekał na mnie ostatni egzemplarz Resibo, serum naturalnie wygładzające. No nie będę się może nad tym rozgadywać, bo już wielokrotnie mówiłam. Jest to jakiś znak, skoro sięgam po to ponownie.
Kupiłam to na początku roku, jakoś w styczniu, starczyło mi no, na około pół roku. Na początku może używałam troszeczkę za dużo, ale to nie szkodzi. Moja skóra uwielbia to serum i po prostu wypija to i rano się budzę i ta skóra jest po prostu inna, lepsza, także stwierdziłam, że kupuję. Ono w Helfy kosztuje tyle, co u producenta, czyli 129 zł. Jak dla mnie na okres około pół roku lub więcej, jeżeli ktoś jest oszczędniejszy w używaniu tego produktu, to jest naprawdę dobra cena za to, co otrzymujemy, za to, ile tego otrzymujemy i za to, jak to działa. To jest naprawdę rewelacyjna cena, to jest w 100% wege. No i co? I cieszę się, że jest znowu w mojej pielęgnacji. Ale słuchajcie, jeszcze polowałam na jeden produkt z Resibo, dlatego że potrzebuję jakiegoś kremu do twarzy. Mam co prawda krem z Cetaphil, ale jednak szukam czegoś, co faktycznie by tą skórę odżywiało i stwierdziłam, kurczę, wiele razy słyszałam o kremie odżywczym z Resibo właśnie, że bardzo dobrze się sprawdza, że dobrze nawilża, że nadaje się pod makijaż i oni mają również krem ultra nawilżający i nie chciałam od tego zaczynać, bo bałam się, że to może być już takie naprawdę ultra nawilżenie, że może nie sprawdzi się pod makijaż, więc zdecydowałam się właśnie na krem odżywczy. On regeneruje, nawilża i koi skórę twarzy, wygładza drobne zmarszczki, linie i nierówności, 98,8% naturalny, także mamy tutaj 50 ml, też przychodzi do nas w takiej pięknej tubie i to będzie już tak naprawdę trzeci produkt z Resibo, który testuję. Jeżeli będzie tak, że ten produkt też mi się sprawdzi, to chyba zamówię sobie po prostu wszystkie inne kosmetyki, no może poza płynem micelarnym, bo słyszałam, że raczej się nie sprawdza, bo po prostu wszystko, co testuję, jest rewelacyjne i naprawdę działa na skórę, więc jeżeli mogę korzystać z polskiej marki, która ma dobre składy i ceny też nie są z kosmosu, one może nie są najtańsze, ale jednak płacimy za jakość, to mam zamiar wypróbować po prostu wszystkie kosmetyki. Wiem, że teraz wprowadzili nowy balsam wyszczuplający. Jak przeczytałam, że właśnie znajoma założycieli marki Resibo zdecydowała się smarować jedną nogę i okazało się, że straciła w obwodzie, to stwierdziłam, to musi być coś, jeżeli faktycznie tak się stało, jeżeli faktycznie smarowała sobie cały czas jedną nogę i okazało się, że coś tam zniknęło, to może ten balsam wyszczuplający działa. No nie wiem, na razie będę używać krem odżywczy.
Kolejna rzecz na mojej wishliście z Resibo to jest krem pod oczy, ale na razie chcę wykończyć ten z Nacomi i wtedy zobaczymy. Jeżeli chodzi o krem odżywczy, on kosztował 79 zł i on zawiera ekstrakt z alg, olej z pestek moreli, olej z orzecha brazylijskiego i likosol, to jest wyciąg z pomidora zwyczajnego. Dwa razy silniejszy od beta-karotenu. Tutaj Wam przeczytam jeszcze obietnicę. Kremowy i gęsty, nasycony składnikami odżywczymi, uelastycznia i wygładza skórę. Przeciwstarzeniowy, mocno nawilżający, posiada właściwości przeciwzapalne, idealny na noc dla każdego, dla przesuszonej skóry również na dzień. Także coś brzmi idealnie jak dla mnie. Także drugi produkt marki Resibo. I słuchajcie, ostatnia rzecz to coś, co po prostu musiałam zabrać ze sobą <laughs> i to jest uniwersalny płyn naturalny bambus z firmy Yope. To pachnie po prostu przepięknie, zakochałam się w tym zapachu i fakt, że jak sprzątam i po prostu pachnie świeżo, przyjemnie, trochę słodko, a nie jakąś chemią, to jest naprawdę coś na plus i dlatego właśnie zdecydowałam się kupić ponownie ten płyn uniwersalny, bo ten zapach mi się na tyle spodobał i na tyle przyjemnie się tego używa podczas sprzątania w domu, że chcę po prostu mieć zapas. Aktualnie zostało mi gdzieś tyle w poprzednim opakowaniu, także jeżeli się skończy, będzie czekało kolejne opakowanie. To jest 97% składników pochodzenia naturalnego lub o niskim stopniu przetworzenia. Zapłaciłam za to 13 zł i mamy tutaj 750 ml. To są już wszystkie moje zakupy. Jak widzicie, dużo fajnych marek, dużo ciekawych produktów, także będzie u mnie testowanie. Nie ukrywam, że pielęgnacja teraz stała się taką moją trochę obsesją. Mam naprawdę teraz wypracowane te poszczególne kroki pielęgnacji, to co robię, w jakiej kolejności robię, jak to robię na twarzy, czy rozsmarowuję, czy wklepuję. Naprawdę zwracam na to uwagę i widzę powoli różnicę, także będę testować te produkty, dam Wam znać, co i jak się sprawdza. Jeżeli macie coś do polecenia, czy to będzie płyn micelarny, czy tonik, czy jakiś krem do twarzy, który ma większość albo wszystkie składniki pochodzenia naturalnego, to koniecznie mi polecajcie. Chętnie będę testowała kosmetyki i mówiła Wam, co ja o nich sądzę. Powiem Wam, że bardziej wkręcam się w pielęgnację niż może w makijaż, ale pielęgnacja, uważam, to jest coś, co jest po prostu przyjemnością i dla mnie wieczór, kiedy ja spędzam około 20 minut maksymalnie w łazience, robiąc sobie demakijaż olejkami, potem nakładanie pielęgnacji, ewentualnie jakieś maseczki, to jest dla mnie cała przyjemność i relaks, także Taki haul i takie nowości, a tymczasem ja Wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie zostawcie kciuki w górę, jeżeli tak, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, bo wiem, że dużo osób ogląda, a nie subskrybuje, także kliknijcie ten przycisk. No i co, my widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia. Pa!